Witajcie na kanale BajkoPrzygody. Czas na kolejną piękną bajkę.
Koniec mody na Wojana. Filip był bystrym chłopcem mającym własne zdanie na każdy temat. Nie lubił podążać za większością, mimo że pewnie tak byłoby mu łatwiej. Kiedy słyszał, że wśród jego rówieśników panuje jakaś moda, od razu kręcił głową z dezaprobatą. Zwłaszcza gdy ta moda dotyczyła czegoś, czego sam zupełnie nie rozumiał. Ostatnio wszyscy w klasie oszaleli na punkcie Wojana. Filip kojarzył, że jest to youtuber, który stworzył w Minecrafcie fikcyjne miasto o nazwie Wojanowice. Był przebojowy i głośny, a poza tym śmiał się z rzeczy, które dla Filipa wcale nie były śmieszne. Kumple Filipa stali się fanatykami Wojana i spędzali całe godziny w jego internetowym sklepie. Marzyli o koszulkach sygnowanych nazwą Wojan Team oraz o puzzlach przedstawiających Wojanowice. Był też napój Wojanek. Absolutny hit wśród wszystkich dzieciaków ze szkoły. Smak truskawkowy i brzoskwiniowy można było dostać w Żabce, ale rzadko kiedy był dostępny. Podobnie było z multivitaminą, która pojawiła się w Biedronce. Tutaj także trzeba było się mocno postarać, by zdążyć z zakupem przed innymi. To właśnie dlatego Filip omijał Żabkę i Biedronkę szerokim łukiem. Już więcej tam nie pójdę, mruczał pod nosem. Jeszcze przypadkiem kupiłbym tego nieszczęsnego Wojanka. Nigdy nie dam się wkręcić w tą dziwną modę. Chłopiec nie rozumiał, dlaczego wojanki stały się tak popularne. Przecież to zwykły napój. Czy nazwisko celebryty naprawdę ma aż takie znaczenie? Nikt w klasie nie podzielał jednak poglądów Filipa. Jego znajomi nosili bluzy od Wojana, rysowali jego kredkami, a potem pakowali wszystko do plecaka z jego wizerunkiem. Patrz, mam nowy breloczek od Wojana, krzyknął pewnego razu Staś, kolega Filipa z ławki. Super, odpowiedział Filip ze znudzoną miną. Był już zmęczony tym wojanowym szałem. Przez tę nachalną modę musiał zrezygnować z wypadów z kolegami do Żabki podczas długiej przerwy. Zawsze kupował tam swoją ulubioną drożdżówkę z serem. Ale teraz koledzy pewnie chcieliby na nim wymusić zakup wojanka. Efekt był taki, że koledzy szli bez niego, a on zostawał zupełnie sam na szkolnym boisku. Pewnego dnia postanowił zwierzyć się mamie. Mówię ci, mamo, wszystkich ogarnęło jakieś wojanowe szaleństwo. Żabka jest cała oblepiona plakatami z tym napojem. Powoli dostaję już od tego oczopląsu. Poza tym tęsknię za moją ulubioną drożdżówką z serem. Mama śmiała się pod nosem, ale rozumiała syna.
Wiesz, synku, czasem coś staje się modne tylko dlatego, że ktoś znany to reklamuje. Ale to nie znaczy, że każdy musi to lubić i temu ulegać. Filip poczuł wtedy ulgę. Czasem myślał, że coś jest z nim nie tak, skoro nie lubi tego, co wszyscy. Ale skoro mama tak mówi, to chyba nie ma nic złego w byciu niemodnym. W szkole było jednak coraz trudniej. Na dzień chłopaka dziewczynki sprezentowały swoim kolegom świecące opaski od Wojana. Filip natychmiast schował swoją do plecaka i zaczął się gorączkowo zastanawiać, komu ją oddać. Marzył, by pozbyć się jej jak najszybciej, tak jakby go parzyła. Postanowił dać ją do zabawy swojemu trzyletniemu kuzynowi. To było bardzo nieprzyjemne. Tym bardziej, gdy widział, jak reszta chłopaków ekscytuje się tym upominkiem. Irytował się też tym, że coraz więcej osób rywalizuje ze sobą o to, kto ma więcej gadżetów. Mam już prawie wszystko z jego sklepu. Zostały mi jeszcze spodnie, kubek i wymazywalny długopis, zawołała Zosia. A ja mam koszulkę z limitowanej serii, dodała Iwonka. Ale na pewno nie macie poduszki z jego logo, krzyknął niespodziewanie Bartek. Filip czuł się tak, jakby wszyscy zaczęli mówić w jakimś nowym języku, którego nie rozumiał. A przecież jeszcze niedawno grali razem w piłkę i rysowali komiksy o własnych superbohaterach. Teraz liczył się tylko Wojan i jego produkty. Pewnego dnia Filip usłyszał rozmowę swojej wychowawczyni z inną nauczycielką, która zwierzała się jej w bardzo emocjonalny sposób. W mojej klasie dzieci zaczęły wyśmiewać się z tych, którzy nie mają wojankowych gadżetów. Musiałam poświęcić temu tematowi aż trzy godziny wychowawcze i nadal nie wiem, czy udało mi się coś wskórać. Filip ucieszył się, że ktoś dorosły to zauważył. Zwłaszcza, że jemu samemu było trudno o tym mówić. Wprawdzie nie ulegał temu szaleństwu, ale czasem czuł się samotny w tym swoim niemodnym świecie. Po południu, gdy wracał do domu, zobaczył Stasia siedzącego samotnie na ławce. Filip nie miał ochoty znów rozmawiać o Wojanie, ale coś go tknęło. Hej, co tam u ciebie? Rzucił cicho. Ech, westchnął Staś. Zgubiłem mój wojanowy breloczek i teraz wszyscy śmieją się, że nie jestem takim prawdziwym fanem, jak mówiłem. Filip usiadł obok. A ty naprawdę lubisz Wojana? Czy po prostu interesujesz się nim, bo wszyscy tak robią? Staś zastanawiał się przez dłuższą chwilę, a potem rzekł. Na początku oglądałem jego minecraftowe Wojanowice. Trochę się w to wciągnąłem, ale tylko na chwilę. Potem po prostu chciałem być taki jak reszta.
No właśnie, odparł Filip. A ja nie chcę czuć się zmuszany do lubienia czegoś, co wcale mnie nie cieszy. Chłopcy spojrzeli na siebie i wyszczerzyli zęby. Myśleli o tym samym. Może nie trzeba mieć tych samych koszulek z logo Wojana, żeby się dogadać. Zagrajmy w berka, jak za starych dobrych czasów, zaproponował nagle Filip. Jasne, odpowiedział Staś, zrywając się z ławki. Chłopcy pobiegli razem, śmiejąc się wesoło. I choć żaden z nich nie miał na sobie koszulki z Wojanem, obaj poczuli się naprawdę dobrze. A po skończonej zabawie napili się zwyczajnej wody mineralnej, zamiast wojanka o nowym smaku. Tego dnia Filip wrócił do domu z rumieńcami na policzkach i ze szczęściem wypisanym na twarzy. Filip był zadowolony, że znów pogadał ze Stasiem o czymś innym niż napoje, koszulki i gadżety. Miał wrażenie, że między nimi coś się odblokowało, tak jakby przypomnieli sobie, że fajnie być po prostu sobą. Ale następnego dnia w klasie znów zrobiło się głośno. Kacper przyniósł nowy gadżet prosto z wojanowego sklepiku. Tym razem była to maskotka świnki Halinki, która wywołała prawdziwą klasową histerię. Dzieci od razu zaczęły przepychać się wokół Kacpra, by móc choć przez chwilę nacieszyć oczy tą niezwykłą zabawką. Marzyłam o Halince, zawołała Janka. Nie jesteś jedyna, chyba każdy o niej marzy, wtrąciła się Hania. Filip jako jeden z nielicznych pozostał przy swojej ławce. Widząc to zamieszanie, pokręcił głową i odwrócił się w stronę okna. Lubił patrzeć, jak liście tańczą na wietrze. Wtedy się uspokajał. Hałas był jednak za duży, by można było go ignorować. Wtem w klasie pojawił się Staś, który usiadł obok niego i westchnął. Znowu zaczynają. Dla mnie to wygląda zabawnie. Przecież to zwykła, pluszowa maskotka. Filip skinął głową. Myślisz, że to się kiedyś skończy? Trudno powiedzieć, stary, odrzekł Staś. Może kiedyś pojawi się jakiś nowy trend i nowy celebryta, a wraz z nim nowy napój i nowa moda. Wtedy wszyscy się przerzucą. Ale to będzie jak wpadnięcie z deszczu pod rynnę, mruknął Filip. Właśnie wtedy do klasy weszła pani wychowawczyni. Usiadła przy swoim biurku i spojrzała na dzieci z uśmiechem. Dziś porozmawiamy sobie o tym, czym jest moda, ale nie chodzi mi tutaj o ubrania. Mam raczej na myśli rzeczy, które kupujemy i którymi się interesujemy. Jak myślicie, dlaczego coś staje się modne? I czy zawsze warto lubić daną rzecz tylko dlatego, że wszyscy inni ją lubią? W klasie zrobiło się cicho. Dzieci były trochę zaskoczone, ale słuchały dalej. Pani tymczasem kontynuowała.
Moda nie jest czymś złym, ale nie możemy w tym wszystkim zapominać o sobie. Bo jeśli chcemy coś mieć tylko dlatego, że ciąży na nas jakaś presja, to może warto się nad tym zastanowić. Wtedy Zosia podniosła rękę. Ja na przykład bardzo lubię nowy smak Wojanka, ale czasem mam już dość tych wszystkich gadżetów z jego sklepu. To zupełnie w porządku, odpowiedziała pani. Masz prawo odczuwać to w ten sposób. Filip był wdzięczny wychowawczyni za podjęcie tego tematu, tym bardziej, że mówiła spokojnie i jasno, a przy tym nikogo nie krytykując. Po lekcji kilkoro dzieci podeszło do Filipa i Stasia. Hej, chłopaki, dawno nie graliśmy razem w piłkę. Może zbierzemy się dzisiaj całą ekipą? Filip uśmiechnął się szeroko. Chętnie. Po prostu ostatnio wszystkich was bardziej pochłaniał Wojan. Ale dzisiaj chyba przyszedł już czas na coś innego. Nawet Wojan potrafi trochę zmęczyć, odpowiedział jeden z chłopców. Tego dnia na szkolnym boisku zebrała się prawie połowa klasy. Rozegrał się tutaj mecz, jakiego już dawno nie było. Śmiechy, okrzyki i doping były słyszalne daleko. Nawet mama Filipa, która właśnie przechodziła obok szkoły z zakupami, zatrzymała się, zerkając w stronę boiska z zaciekawieniem. No proszę, powiedziała do siebie. Chyba wracają dawne zwyczaje. Wieczorem, gdy Filip siedział przy stole z kubkiem kakao, mama rzekła: Widziałam dzisiaj w Biedronce nowego Wojanka o smaku multiwitaminy. Sporo dzieciaków kręciło się obok niego. Ale ja wzięłam dla ciebie twój ulubiony marchewkowy. Niestety nie reklamuje go nikt znany. Filip uśmiechnął się i sięgnął po napój. Wcale mi to nie przeszkadza, powiedział, biorąc pierwszy łyk. Smakuje doskonale, nawet bez wizerunku żadnej gwiazdy.
Dziękujemy za wysłuchanie tego odcinka. Zostań z nami na dłużej i zasubskrybuj nasz kanał.